Wiesz, że w pierwszych tygodniach noworodek widzi jak przez mgłę? Ledwo dostrzega to, co jest przed nim, a już nie mówiąc o tym, co jest gdzieś tam głęboko w dali. Dlatego na samym początku prezentujemy mobile takie bardzo proste, nieskomplikowane. Czyli na samym początku, po trzech czterech tygodniach, najlepiej będzie widział kontrastowe, czarno-białe obrazki, na przykład figury, mamy e, owoce czy inne, ale zwróćcie uwagę, bardzo proste i czarno-białe. Po tym czasie zacznie widzieć w kolorach, żeby gdzieś około właśnie ósmego, dziesiątego tygodnia zacząć te kolory widzieć w takich różnych odcieniach. Natomiast to, co istotne w momencie, kiedy używamy, korzystamy z takich mobili, to jest to, żeby wykorzystywać je wtedy, kiedy to dziecko jest wypoczęte. To nie jest pomoc, która ma wisieć nad nim, kiedy to dziecko powinno iść spać, tylko właśnie w takim momencie, kiedy jest wyspane, pełne energii, żeby móc ćwiczyć koncentrację, móc podążać wzrokiem za tymi elementami mobila i ten wzrok sobie trenować. Na co zwrócić uwagę, kiedy wieszacie mobil nad swoim noworodkiem? Po pierwsze na to, żeby powiesić go w zasięgu wzroku waszego malucha, ale niekoniecznie w zasięgu jego rączek. To znaczy około dwudziestu do trzydziestu centymetrów nad jego głową, niezbyt wysoko, bo wtedy taki noworodek nie będzie w stanie nic zobaczyć. Pamiętajmy, że ten wzrok dopiero się kształtuje. Po drugie, zwróćcie uwagę na to, żeby powiesić go na linii brzuszka, nigdy nad głową, bezpośrednio nad głową noworodka, dlatego że może to doprowadzić do problemów z napięciem mięśniowym, kiedy to dziecko będzie odginało cały czas główkę, żeby popatrzeć na mobil. Możecie również malucha ułożyć troszeczkę z prawej, tudzież z lewej strony, żeby ćwiczyło patrzenie w jedną lub w drugą stronę, szczególnie wtedy, kiedy borykacie się z problemem asymetrii. Tylko wtedy pamiętajcie, żeby zmieniać te strony, żeby do tej asymetrii nie doprowadzić albo wręcz jej nie pogłębić. I ostatnia rzecz, zwróćcie uwagę na to, żeby używać mobili wtedy, kiedy dziecko jest wypoczęte, żeby wspomóc go w trenowaniu śledzenia obiektów, koncentracji i ogólnie w rozwoju jego wzroku. Mobile prezentujemy maluchom już od trzeciego, czwartego tygodnia ich życia do około piątego, a nawet szóstego miesiąca. Zaczynamy od tych najprostszych mobili, mobili kontrastowych, czyli jakieś czarno-białe figury. Mamy tutaj klasyczny mobil Munari. Kolejne mobile mogą już mieć jakieś elementy kolorów podstawowych, szczególnie na początku będzie to czerwony, który jest tym kolorem, który dziecko zaczyna widzieć jako pierwszy po tych czarno-białych. Potem przechodzimy już do mobili, które są też przestrzenne, tak? Tutaj mamy kule. Kule w kolorach podstawowych, bo ten wzrok z czasem się rozwija. Kolejne są mobile typu gobi, czyli pokazujące odcienie jednego koloru, zaczynając od tego najciemniejszego, który wisi najniżej, po najjaśniejszy.
Kolejną wersją są mobile z hologramowym papierem, który będzie odbijał światło, więc to jest kolejne nowe doznanie dla takiego maluszka. Jaskółki donoszą, że wszystkie te mobile, które Wam dzisiaj pokazałam, razem ze stojakami i uchwytem na łóżeczko, żebyście mogli je w bezpieczny sposób zamontować, są dostępne w naszych zestawach dla maluchów w wieku od pierwszego miesiąca do szóstego miesiąca życia. Zapraszam do ToySurfing.